Czy Polak i Węgier to jeszcze dwóch bratanków od szabli i od szklanków? Wracamy właśnie z Węgier, gdzie spędziliśmy tydzień na termach i powiemy wam, opowiemy wam krótką historię, jak tam było i czy warto się tam wybrać i co nas tam ciekawego spotkało. Zacznijmy może trochę od małej polityki, bo Węgry ostatnio wzbudzają lekkie kontrowersje, jeżeli chodzi o swoją postawę w stosunku do wojny, która wybuchła w Ukrainie, na Ukrainie, którą wszczęła Rosja. I spróbowałem tak najbardziej obiektywnie, jak się da, zrozumieć w ogóle, o co tym Węgrom chodzi. Dlaczego oni nie potępiają Rosji otwarcie, a wręcz przeciwnie, ich działania niektóre są skierowane tak e, ku Rosji, które działają na ich korzyść. I cofając się bardzo, bardzo daleko w tył, wyczytałem, że Węgry, Węgrzy to jest, to był lud wędrujący, który pochodzi z zachodniej Syberii, z Uralu. Więc oni tam szczęścia zaczęli trochę szukać i zaczęli wędrować na zachód, tak jak różne inne ludy. Z tamtego rejonu też Finowie i Estończycy szli na zachód. Oni z pochodzenia są, można powiedzieć, z Syberyjczykami, z dalekiej Rosji pochodzą. I tak migrowali, migrowali z, z pokolenia na pokolenie i trafili na tereny dzisiejszej Ukrainy. Tam trochę stacjonowali, ale przyszli mocniejsi od nich i ich trochę tam przegonili stamtąd. Więc oni znowu zaczęli migrować, przeszli Karpaty, no i trafili tutaj na te tereny ówczesnej, ówczesnych Węgier. E, no ale nie wszyscy, część z nich tam zostało, się ostało i tam żyje. No i współczesna historia jest taka, że w dwa tysiące bodajże siódmym roku Ukraina uchwaliła prawo o zachowaniu języka ojczystego i Węgry tak jakby utraciły prawo nauczania swojej mniejszości węgierskiej na terenie Ukrainy, nauczania w swoim ojczystym języku węgierskim. No i zaczęła się, zaczął się taki konflikt znowu między nimi, bo najpierw, prawda, ich tam przegonili, e, oni tam mieszkali, znowu sobie tutaj się osiedlili, teraz im zakazali tego języka ich używać. No i taka niechęć między tymi narodami sobie tam była. I gdy wybuchła wojna, No to oni stwierdzili, dobra, nie nasza wojna, nie wtrącamy się, nic z tym nie robimy, udajemy, że nas to nie obchodzi. Drugi temat jest taki, że Węgry bardzo mocno są uzależnione energetycznie od Rosji. Nie mają żadnych swoich złóż. Całe dostawy z zewnątrz są tylko z Rosji. Rosyjska firma buduje im elektrownię atomową, na którą już wydali miliardy, więc tak jakby teraz odcięcie się od, od Rosji no by było dużym ciosem gospodarczym, a Węgrzy cały czas twierdzą, że Ukraina nigdy tej wojny nie wygra, że Rosja ją wygra i prędzej czy później z tą Rosją te stosunki gospodarcze Europy zostaną odbudowane, więc oni, żeby zachować swoją gospodarkę, żeby jej nie narażać, no to cały czas z nimi tutaj, prawda, będą współpracowali. Podobno w Polsce jest pogoda bardzo zła, a my jedziemy już przez Czechy. Zobaczcie, słoneczko, plus jeden. Mi tu przez szybę świeci słońce, gorąco. Nie wiem, czy Ewę widać? Chyba widać. E, musi, musi.
Mnie nie musi być widać. Nie, ja tu tylko kieruję.
A ty co myślisz o Węgrzech?
Bardzo są płaskie.
<laughs> No bo jak oni przeszli przez te Karpaty, bo to był lud taki e, wędrowny, ale też zaczęli się zajmować rolnictwem. To przeszli przez te góry, patrzą, a ale płasko, ale fajnie, dobra, tutaj oramy, siejemy i będzie super.
Nareszcie płasko.
I ja od kilku lat mam takie spostrzeżenie, jeśli myślę o Węgrzech, to że to jest Budapeszt, obok jest jezioro Balaton i pole dookoła.
I Szekesfehervar.
Tak, i ten język ich ura-
I Szatorolujhej.
uralski, którego w ogóle nie da się zrozumieć. Nawet jak się patrzy na witryny sklepów, jakieś napisy, to nawet no nie da się skojarzyć.
Przyczepka.
Gdzie?
Wyprzedzam. A to, to ci, co mają, to ci, co mają baloniki.
Nie da się, nie da się skojarzyć. Nie da się skojarzyć w ogóle, o co chodzi. O, zobaczcie.
Jaka przyczepa. Zobacz, baloniki mają.
W W L, mafia wołomińska. Z tego kempingu, z którego wracamy na Węgrzech, to na Sylwestra tam było bardzo mało Polaków, a drugiego nagle wpada ekipa, kilkanaście chyba albo kilkadziesiąt kamperów. No i się okazało się, że w Chorwacji był Sylwester, dosyć mocno obsadzony przez Polaków. No i ta ekipa wracała właśnie z Chorwacji i się zatrzymała na termach węgierskich. I z, z mniejszości narodowej polskiej zrobiła się większość na kempingu. Tutaj widzę, że też ta przyczepka chyba z tamtych rewirów może wracać.
Jak cenowo wygląda taki wyjazd do Węgier na Węgry? Ceny są takie, że w sklepach ceny są podobne do tego, co mamy w Polsce. Ceny paliwa są troszkę droższe, a pensje Węgrów są niższe. No, oni P K B per capita, czyli to, co wytwarzają na głowę, to jest jakieś tam dwadzieścia parę procent mniej. Średnia pensja jest trochę mniejsza, no więc trochę gorzej im się żyje średnio jako populacji tego, tego kraju. Ale w tym obszarze, w którym my byliśmy, pod austriacką granicą, czyli w północno-zachodniej części, to tam generalnie był taki klimat, no widać, że tam pieniądz się nie przelewa, że nie cierpią na nadmiar gotówki, bo i te ulice, wszystkie drogi takie lokalne to połatane, podziurawione.
Ale każdy ma dom.
No każdy ma dom, bo tam nie ma bloków. Ale te domy też są takie, takie no widać, że mają swoje lata i jakoś te wioski się nie rozrastają za bardzo. Kiedyś z moim teściem, Ewy tatą, wracaliśmy z Chorwacji i on tutaj miał swoje epizody jakieś węgierskie czterdzieści czy tam pięćdziesiąt lat temu. To jak zajechaliśmy do miasteczka, w którym był właśnie ostatnio z czterdzieści lat temu, to mówił, że jedyne, co się zmieniło, to to, że domy są starsze. Więc tak jakby te, to tam się za dużo nie zmienia na Węgrzech.
A ludzie ciągle młodzi.
<laughs> Tak, młodzi. I specyficzne są te wioski węgierskie, bo to zazwyczaj jest jedna droga i wzdłuż tej drogi le-, stoją domki, ale tak wiecie, po kilka metrów od siebie i każda ta wioska jest taka sama. Takie domki, częściowo azbestowe daszki i, i tak to wygląda. Byliśmy w trzech miasteczkach: Szombele, Sombele, Sopron, Sopron i Kuszek, Kuszek, Koszek, coś takiego.
Dobra, byliśmy w trzech miasteczkach. Tu są trzy nazwy.
To powiemy wam, no tak. Ten Sopron to taki najbardziej jest jedno z najstarszych miast, tam ta starówka tak w miarę odnowiona. Główna atrakcja turystyczna to wieża pożarnicza i, i rynek, który tam jest wielkości bardzo małej. W Szombalejchy to no słabo, słabo było, słabo. Tam wszystko takie widać już zaniedbane, brak pieniędzy na renowację. Ludzie jakimiś takimi rowerkami sobie jeżdżą wiekowymi. Auta, jeszcze bardzo dużo jest aut na tych y, takich blachach sprzed wejścia do Unii Europejskiej.
A oni wchodzili razem z nami chyba w dwa tysiące czwartym roku. No widać, taki to jest biedniejszy region. W Budapeszcie nie byliśmy, mieliśmy pomysł, że może się wybierzemy, ale jakoś tam nie dotarliśmy.
Bo tobie się nie chciało.
Więc Ewa jakoś tam bardzo nie chciała tam pojechać.
Ja bardzo chciałam, miałam zaznaczone z pięćdziesiąt miejsc do zobaczenia, ale Michael dzisiaj nie, jutro nie, pojutrze nie.
No więc te miasteczka to takie, wiecie, no zobaczyliśmy, swoje zdanie sobie wyrobiliśmy, zjedliśmy lawasza, dobr-, langosza, sorry, <laughs> langosza.
Langosza?
Lawasza to bardziej gdzieś tam w Azji, Turcji. Langosza, czyli ten taki placek smażony na głębokim oleju.
Drożdżowy placek.
Nie wiem, czy on jest drożdżowy.
Jest drożdżowy, bo on rośnie.
Drożdżowy? Dobra, drożdżowy placek smażony w oleju, taki pączek, tylko nie słodki. I Ewa miała z tym, z czosnkiem. To tak zionęło, że w, aż w przyczepce tak sufit pofalował trochę. Więc jedzenie mają, e, mają specyficzne, mają swoje jedzenie. Zamówiłem w knajpie te pierogi z ziemniakami, bo tak było po angielsku napisane, dumplings with potato. To dostałem takie mm, kluski, kopytka, ala kopytka, gniotki, takie smażone gniotki, smażone na oleju z cebulą, więc to nie były pierogi.
Gniotki.
Ewa miała gulasz z ziemniaczany i pieczone i frytki. Więc trzy dania z ziemniaka mieliśmy, a potem jeszcze w jednej restauracji byliśmy, która w Sopronie była na Starówce, jakieś super świetne oceny miała, ale to lepiej tego nie komentować, co tam się y, zadziało się.
No. Strasznie żeśmy długo czekali. I, i nie było to dobre.
Jaki jest koszt takiej zimowej imprezy, wyprawy, żeby sobie pojechać na tydzień, wygrzać się na termach? E, to wychodzi tak. Za kemping, który jest na terenie term Bukfurdo, który ma dostęp, bezpośrednio się wchodzi z kempingu przez bramkę na baseny, zapłaciliśmy około dwóch tyś, dwustu tysięcy czy dwadzieścia tysięcy, dwieście tysięcy chyba forintów, czyli dwa tysiące dwieście złotych. Za siedem nocy, tam osiem dni byliśmy już z tymi termami, ze wszystkim. Paliwo, mm, paliwo to nam wyjdzie, bo tam mamy osiemset kilometrów, tysiąc sześćset, spalanie tam z jedenaście nam teraz wyszło, bo ogrzewanie chodzi, jakieś podgrzewanie foteli, e, więc jedenaście, średnia cena to jest ponad sześć złotych, u nas pięć sześćdziesiąt płaciliśmy, liczmy niecałe sześć złotych, no to paliwko dziewięćset złotych, Liczmy tysiąc. I winietki trzy kupiliśmy, bo nie chciało nam się już krążyć po lokalnych drogach. Na Czechy, na Słowację i na Węgry. Czechy, Słowacja to około pięćdziesiąt złotych, Węgry siedemdziesiąt, wszystkie dziesięciodniowe, czyli te tysiąc, niecałe dwieście złotych plus dwa dwieście to trzy tysiące czterysta złotych. Taka wyprawa na termy, żeby się wygrzać, zimowa, tyle nas wyniosło. Plus zakupy i knajpy, ale to też w domu jak jesteśmy, to też chodzimy też do sklepów, chodzimy, gotujemy, czasami do knajp chodzimy, a ceny mają podobne, więc, więc tego nie liczymy. No i teraz pytanie, czy warto tu przyjechać?
To już musicie sobie odpowiedzieć na to pytanie sami.
Ja myślę, że jeżeli na cel weźmiecie tylko termy, ogólnie mówimy teraz o tym takim rejonie nie Budapeszt, nie Balaton, bo Budapeszt podobno wysysa większość, większość turystów odwiedzających Węgry, Balaton resztę, a to co jest tam wokoło, no to są już nieliczne procenty. Jeżeli chcecie na przykład przyjechać na termy, tak jak my, bo szukaliśmy w październiku term na Sylwestra, w Polsce już nie było miejsc, więc zaczęliśmy szukać na Słowacji. Na Słowacji albo były zajęte, albo takie z ocenami takimi no dosyć słabymi. I na naszej grupce poleciliście nam właśnie te termy Bukfurdo na Węgrzech. osiemset kilometrów przejechaliśmy. Czy było warto? Ja myślę, że tak. Taki, taki zimowy wyjazd karawaningowy ma swoje, ma swoje plusy też. To jest taka przygoda. Ogrzewanie chodziło u nas w przyczepce non-stop. W ogóle mieliśmy cztery ogrzewania. Piec gazowy jako taki najmocniejszy. To sobie włączaliśmy tak na noc, żeby sobie pyrkał.
Kamper. Van.
Camper van. Tak, o, z Polski, wracają pewnie z Chorwacji. Drugie ogrzewanie to mieliśmy ten olejowy taki mały kaloryferek pięćset. Trzecie farelkę ceramiczną do rozprowadzania ciepła. I czwarte to wam nie pokazywałem chyba taką matę, e, matę do, do, konta, do tego, do gniazdka. Hmm, chyba sto watów ona ma, coś koło stu watów, którą mieliśmy pod dywanem.
A kocyk powiedziałeś? Kocyk powiedziałeś?
Jeszcze nie.
A.
i która dawała nam takie ogrzewanie podłogowe. No i piąty to podgrzewany kocyk. To w ogóle jest killer. Nie polecam tego, tego urządzenia, bo jak się położycie nawet z książką, z czymkolwiek, włączycie grzanko, to jakby wtyczkę, jakby prąd odciąć i my tak właśnie prawie z Sylwestra przespaliśmy.
Patrz, podskakuj jak lipek.
Eee... W Sylwestra tak czekaliśmy na północ, generalnie na kempingu się nic nie działo. O siedemnastej zamknęli termy.
Dawno żeśmy tak nie pospali jak w Sylwestra.
Ludzie tam chyba, nie wiem, z psami przyjechali, żeby te psy się nie stresowały petardami, bo była masa ludzi z psami. dwudziesta druga, już cisza totalna, więc stwierdziliśmy, dobra, włączymy sobie film, obejrzymy film, krzykniemy juhu o północy i pójdziemy spać. No ale ciepły kocyk zrobił swoje, poszliśmy oglądać film i mnie jakaś petarda obudziła o dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt pięć. Patrzę, Ewa śpi, mówię, wstawaj, północ, nowy rok idzie, trzeba się cieszyć. No więc wstaliśmy tacy nieprzytomni, e, tam popatrzyliśmy przez okno, zrobiliśmy juhu
Ja nawet nie patrzyłam.
i poszliśmy dalej spać.
Ty patrzyłeś.
To było na poprzednim filmie, to kto nie widział, ten może sobie potem nadrobić te zaległości.
Jak, jaka była szalona noc.
Szalona była, uuu.
Ale wracając do tego, czy warto, czy nie warto, to jak spotkałam jedną dziewczynę w umywalniach, zmywalni naczyń, no to ona tak powiedziała, że po powrocie z, tych, z tej Chorwacji, no to tutaj te jej dzieci to tak, tak potaplały się trochę w tym basenie i już wystarczyło.
A w Chorwacji były baseny otwarte?
A w Chorwacji... Nie, ale było morze. A morze miało temperaturę taką jak Bałtyk latem, więc, więc im się bardziej podobało tam. No ja się wcale nie dziwię w sumie, bo tam cieplej, nie? Kilkanaście stopni. Można było sobie hasać bez kurtek.
U nas to było tak, w nocy było na minusie, minus dwa, minus trzy, w dzień było plus jeden, plus dwa. Pierwszej nocy chyba było najzimniej, bo nam zamarzł odpływ na chwilę wody. A tak to nie było problemów. W przyczepce było ciepło, wilgoć po pierwszych dwóch dniach spadła już do czterdziestu procent, nic się nie skraplało nawet na szybach, na ścianach już tak było, wiecie, bardzo komfortowo. W szafkach tylko <laughs> było zimno, a najbardziej tej pod zlewem, bo tam od lodówki są te kratki, przewiewy i tam w zasadzie czy, czy coś było w lodówce, czy w tej szafce, to temperatura była taka sama. No więc jak w Polsce nie ma miejsca na termach, a chcecie jechać na termy i tylko na termy, to w te rewiry myślę, że warto przyjechać. A jeżeli chcecie tutaj... Co, znowu kamper?
Ile rowerów?
Jeżeli tak specjalnie tutaj chcecie pojechać, pozwiedzać czy coś, to, to, to ja bym drugi raz nie, nie, nie przyjechał tak na, na jakieś zwiedzanie w ten rewir północno-zachodni.
Fajnie, że na strzała można przyjechać z Warszawy, nie?
Tak, dziesięć godzinek się jedzie, e, zgodnie z przepisami i no i jest, jest się na miejscu. Ale może za rok pojedziemy do Chorwacji na tego Sylwestra takiego jakiegoś. Może ludzie będą ciszej chrapać przed północą.
Zorganizujemy Sylwestra wyjazdowego.
O, zrobimy zlota sylwestrowego w Chorwacji, tylko trzeba tam kemping fajny znaleźć. Z przyczepką tylko jest taka niedogodność przy jeździe zimą, że no, trzeba mieć takie auto, które w razie co pociągnie tą przyczepkę po śniegu. Bo jak widać tutaj nas doniesienia doszły też, że tam jakiś Armagedon był na siódemce między Gdańskiem a Warszawą i samochody utykały w, w zaspach. No to z przyczepką jakbyśmy jechali bez napędu cztery na cztery, to marny nasz los byłby, byśmy stanęli sobie gdzieś na poboczu albo zepchnął ktoś by nas na pobocze i byśmy tam zamieszkali.
Byśmy, byśmy kawy wydawali i herbatki.
O tak, sprzedawali zapiekanki.
Nie sprzedawali, byśmy rozdawali za darmo.
Rozdawali.
A najlepszy jest ten język węgierski. On jest do niczego niepodobny i w ogóle w życiu byśmy się nie domyślili, o czym ci ludzie rozmawiają. Jest tak po prostu niesamowity, że nic nie rozumiemy. Prawda?
Here, hara, para, hara, szara.
Nic nie rozumieliśmy. Ale o dziwo, bardzo dużo osób w sklepach, w knajpkach potrafi mówić po angielsku. Perfekto.
Praktycznie wszyscy, a niektórzy to tak bardzo fluent.
Tak. Yes. Yes.
Yes, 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 my friend.
Yes, yes.
Yes, my friend.
Odmień być.
No więc czy Polak i Węgier to dwa bratanki do tej szabli i do szklanki? Do szklanki to na pewno, bo Polacy do szklanki to bratanków mają wszędzie. Chyba. Tak się z ciekawości zagłębiłem w ten temat, o co chodzi z tym powiedzeniem i podobno ono powstało, jak ta szlachta się formowała węgierska. Bo Węgrzy jak tutaj przekroczyli te góry, osiedlili się na tych płaskich rewirach, to stwierdzili, że to jest ich tu dom, jakieś takie święto mają, otworzenie domu, zasiedlenie domu czy coś takiego. W tysięcznym roku przyjęli chrzest, po, chrzest polski, chrzest, <laughs> król przyjął chrzest, no i stwierdzili, dobra, my jesteśmy chrześcijanie, to jest nasz dom, szlachta zaczęła powstawać, zaczęła się kumplować ze szlachtą polską, no i byli Polacy i Węgrzy bratanki i nawet kilku królów było wspólnych Polski i Węgier, polsko-węgierskich.
Jeszcze raz. Ludwik Węgierski był.
Być może. Nie znam się na historii.
I jeszcze mi się przypomniało, że tacy z nas bratankowie, a żadnych napisów po polsku nie ma.
No fakt, fakt. Nul, nic.
No, o, poczekajcie, bo mama dzwoni.
Telefon.
Wchodziłam na forum, na którym ludzie pisali, co najlepiej przywieźć z Węgier. To bardzo dużo osób pisało, że kiszonki, paprykę w różnej postaci.
Paprykę.
Kiszonki, te pasty takie też paprykowe, no to, to, to tak.
Wieziemy dwie wielkie torby darów.
Z chipsami.
<laughs> Z chipsa. Wiozę torby z darami w, w aucie z alufelgami, w przyczepce z kołpakami.
W aucie z alufelgami. I portfel cały wypchany forintami, forintami.
Kiedyś Węgry to w ogóle po tych, po wojnie, bo oni w ogóle podczas wojny drugiej to byli po stronie niemieckiej, po, tak popierali bardziej nazistów. A potem ich tam Rosjanie trochę pokopali i tu weszli ze swoimi rządami. Nie byli w Z S R R, ale tak jak Polska byli tam powiedzmy pod wpływem całkowitym. Ale ten tutaj ich zarządzający generał, czy jak on się tam zwał, trochę był bardziej taki liberalny i pozwalał tutaj Węgrom trochę się rozwijać, jakieś biznesy prowadzić, więc dla nas, e, dla Polaków Węgry, no to był taki kraj rozwinięty, z dobrobytem i tak dalej. To e, nasi rodzice to mieli takie e, wręcz no, takie marzenia, żeby pojechać na Węgry, do Węgier, nad Balaton, spędzić tutaj sobie wakacje.
I marzenia się spełniały przecież.
No spełniały się, a teraz no jest trochę, wydaje mi się, na odwrót, że to, że to już jest kraj, trochę wyprzedziliśmy Węgrów i to widać tak, jak się rozejrzę po okolicy. Lasów nie ma.
Ale teraz już jesteśmy w Czechach, Michael.
Wycięli lasy i pola są. A, w Czechach.
Jak tam, Michael, twoja skóra po tych kąpielach?
Moja skóra bardzo dobrze. Zobaczcie w ogóle na nasze twarze. dziesięć lat nam ubyło. Myśmy codziennie w tym, w tej wodzie dającej zgniłymi jajami się kąpali, bo to nie są takie zwykłe termy, tylko e, tam stężenie tych różnych minerałów jest jedno z najwyższych, nie wiem czy na świecie, czy w Europie, bo tysiąc sześćset tych miligramów na litr, a normalne termy takie lecznicze to mają tam pięćset, sześćset, więc tutaj skunks był trzy razy Większy. I wczoraj już tak jak siedzieliśmy przy takim wylocie gejzerze, to aż tak miałem takie lekkie mdłości, jak już to wąchałem, więc już za dużo było.
Mi ostatnio ktoś napisał w komentarzu, że mam zmarszczki. Baba ma zmarszczki, więc mówię, Michael, musimy jechać na te termy.
Zamykamy kanał, mamy zmarszczki.
Nie no, nie zamykamy, tylko jedziemy. Może te coś, ta woda coś wyciągnie te zmarszczki.
Jak masz zmarszczki, to znaczy, że już jesteś taka dojrzała, masz ten płat czołowy wykształcony, już nie robisz takich głupot i nie gadasz głupot jak kiedyś, więc no to, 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 to są same plusy z tych zmarszczek.
Same plus. Im więcej zmarszczek, tym człowiek mądrzejszy, tak?
Dokładnie.
No.
Jak jest taki, wiesz, gładki jak pupcia niemowlaczka, to co on tam wie o życiu?
Dokładnie.
Tylko glut mu wisi pod nosem.
Dokładnie. A wy też tak macie, że jak wyjeżdżacie pod przyczepkę albo do kampera, to się bardzo dobrze wysypiacie? Ja jestem w szoku.
Do przyczepki, a nie pod przyczepkę.
Przyczepkę. Jak wyjeżdżacie w przyczepkę, to jak wam się śpi? Mi się śpi tak dobrze, że mój Garmin już bardzo, bardzo, bardzo dawno, chyba we wrześniu, naprawdę, no tak mi się dobrze śpi.
Zamyka Ewa skalę.
Może dlatego, że jest y, chłodno.
No ale w lato też nam się dobrze śpi.
A w lato też nam się dobrze śpi.
Jakoś tak ta przyczepka jest taka, że się dobrze śpi.
Kurczę. Na maksa się dobrze śpi, ja to uwielbiam.
Może w dom mamy na jakiejś żyle wodnej i tam się gorzej śpi.
Nie wiem, musimy się przespać w przyczepce na parkingu.
Albo za, wy... za wygodne łóżko mamy w domu.
W dupach się poprzewracało w domu po prostu. To myślicie, że te czasy, kiedy Węgry były takie super na wakacje, to już przeminęły? Ktoś napisał, czy tak, czy nie.
Szybko. No wiesz, jak się miało malucha albo poloneza, którym strach było jechać dalej niż dwieście kilometrów, to taka wyprawa na Węgry, no to był już, wiesz, drugi koniec Europy świata.
No my jechaliśmy z Gdańska maluchem w cztery osoby.
A teraz wsiadasz sobie w Skodę, jedziesz tysiąc pięćset kilometrów albo dwa do Francji i tak już chyba mniejsze obawy są co do tej wyprawy i jazdy. Jeżeli chcecie zobaczyć te, te termy, takie duże, trzydzieści cztery baseny, w których się taplaliśmy przez tydzień, to tutaj kliknijcie na Ewy nos albo powyżej czoła. I no i widzimy się w następną niedzielę o osiemnastej, jeśli montażysta ogarnie temat. Hej!
Hej!